Witam Was wszystkich. Zbliżają się święta wielkanocne, dlatego też w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić wianek na drzwi. Możecie go też zrobić w formie leżącej, wtedy możecie go wykorzystać jako wianek na przykład na stół. Ja akurat postanowiłam na drzwi, dlatego takowy Wam pokażę. Tak naprawdę możecie go zrobić na każdą okazję, czy to święta wielkanocne, czy bożonarodzeniowe. Wszystko zależy od Waszej jakby inwencji twórczej. Ok, co będzie nam potrzebne do wykonania takiego wianka? Na pewno dla osób, które zaczynają, przyda się pistolet z klejem na gorąco, żeby przymocowywać te wszystkie sztuczne ozdoby. Tasiemka dekoracyjna i do związania wianka, potem Wam pokażę. Taka tasiemka większa, która mi posłuży jako po prostu ozdoba na ten wianek. Możecie ją zrobić sami, możecie kupić gotowe, tak naprawdę teraz na Allegro to już wszystko można kupić. Tak więc tylko kwestia posiedzenia i znalezienia tego, co nas interesuje. Tasiemka jest satynowa, wąska, tak naprawdę możecie wybrać i grubą, i wąską, to wszystko zależy jakby tutaj od już Waszej inwencji twórczej i wyobraźni. No i oczywiście, co będzie nam potrzebne, to kwiaty, tak? Polecam kwiaty sztuczne, dlatego że kwiaty żywe tak naprawdę po prostu się nie utrzymają, zwiędną i będą niekoniecznie estetycznie wyglądać. Dlatego ja jestem za sztucznymi. W przypadku akurat takiego wianka na drzwi, bo zdecydowanie lepiej będą one wyglądały. Ja mam takie trzy drobniejsze do jakby takiego delikatnego ozdobienia. No i troszeczkę zieleni, dlatego że podstawa będzie brązowa, więc żeby nie było wszystko takie ciemne, to stąd ten zielony kolor. Możecie dobierać kolory pod swój gust, oczywiście to już zależy tylko i wyłącznie od waszej wizji. Mam też takie kupione w Pepco sianko, które możecie wykorzystywać właśnie chociażby do takiego wianka, albo przy jakichkolwiek innych dekoracjach, nie wiem, na przykład położyć sobie w doniczce, w którym jest kwiatek, który kupiliście w sklepie, położyć to na ziemi, też będzie bardzo ładnie wyglądało. I jeszcze mam do tego jajeczka ozdobne, też kupione w Pepco za jakieś nieduże pieniądze. Nie wiem jeszcze, czy będę je używać, czy nie. Zobaczymy, czy będą mi pasowały. No ale kupiłam, jak nie do tego wianka, to na pewno do czegoś innego one się przydadzą. Dobra. No i jeszcze chyba najważniejsza rzecz, jaka nam została do pokazania, to jest podkład. Słuchajcie, te jajeczka możecie na przykład sobie też zawiesić na przykładowo gdzieś tam na firankach, położyć po prostu na stole wielkanocnym, ozdobnym. One też będą bardzo ładnie wyglądały.
Tak więc no, można je wykorzystać nie tylko w tym wianku, który akurat dzisiaj będę tutaj z Wami robiła. Dobra, jak już mamy wszystkie ozdobne rzeczy, to przystępujemy do naszego stelażu. Stelaż możecie kupić gotowy, gdzieś w internecie, w sklepach jakieś tutaj z takimi różnymi drobiazgami florystycznymi. Ja osobiście wybrałam witki brzozowe, dlatego że lubię naturalne jakby elementy. Witki brzozowe są bardzo giętkie, tak jak widzicie, można je zginać w lewo, w prawo, one się nie łamią. Najważniejsze jest, żeby takie witki były świeże, dlatego że w momencie, kiedy one już troszeczkę poleżą, to stają się twarde, wtedy się łamią, no i po prostu jakby nie wygniecie ich w dowolny kształt, który tutaj jakby oczekujecie, żeby był. Niektórzy powiedzą, że to naturalne, że drzewo ścięte. Słuchajcie, takiego <laughs> drzewo kompletnie nic się nie stanie, a wręcz nawet jeszcze niektórzy specjalnie przycinają brzozy. Tak więc jeżeli ktoś ma możliwość takie witki mieć, to naprawdę. I pamiętajcie, młode gałązki, żeby one były po prostu giętkie. Żeby zrobić taki wianek, potrzebujemy rozdzielić ilość tych witek na pół. I ta jakby dolna część tych witek, gruba, będzie związana i będzie na samym dole, żeby była jak najmniej widoczna. Dla mnie osobiście, no ona nie jest aż tak estetyczna jak te delikatniejsze gałązki, dlatego po prostu zakryję ten spód tymi kwiatkami, ozdobami, które Wam pokazywałam przed chwilą. Potem na sam koniec wstążeczką owiniemy to, żeby po prostu wyglądało to ładnie i estetycznie. Jeżeli macie kogoś do pomocy, to to dużo naprawdę daje, dlatego że no, łatwiej jest po prostu ten okrąg zrobić, żeby on był takiej wielkości, jak my chcemy, żeby nam się gdzieś tam nie rozwijał, nie wywijał. No, zdecydowanie łatwiej, aczkolwiek samemu też na pewno dacie sobie świetnie radę, nie jest to jakieś tam nic trudnego. Dobrze. W pierwszej kolejności związujemy witki sznurkiem, tasiemką. Ja mam akurat taką tasiemkę florystyczną do wiązania kwiatów. Natomiast możecie wykorzystać tak naprawdę dowolną rzecz, którą macie. Drucik, sznurek. Nitki nie polecam, nitki się rwą przy dużym natężeniu, przepraszam.
Dlatego zdecydowanie coś takiego mocniejszego. Dobra, ja tutaj wiążę sobie na tym złączeniu supełek, tak żeby to wstępnie tutaj przytrzymać, żeby mi się to gdzieś tam nie rozjeżdżało. To oczywiście na pewno będzie troszkę nam jeszcze jeździło, że tak powiem. No ale okej, odmierzam sobie ilość sznurka potrzebnego do tego, żeby to wszystko złapać. Możecie zostawić ten sznurek na takim kordonku. W sumie też jest łatwiej troszeczkę, dlatego że on się nie będzie nam tak plątał. Ja tutaj postanowiłam obciąć, no żeby jakby tutaj lepiej Wam to wszystko pokazać. Tak jak widzicie, w momencie, kiedy chcecie robić koło, ten dół nam troszeczkę jakby się rozchodzi, dlatego warto mieć taką drugą osobę lub pomóc sobie nogą. Tego nie widzicie, <laughs> akurat nie będziecie widzieć, ale ja sobie pomagam po prostu nogą. Związujecie, robicie sobie kształt, może być to koło, owal, nie musi być to naprawdę idealnie okrągłe. To już zależy od tego, jak Wy to będziecie widzieć i jaki temu kształt chcecie obrać. Tak więc wszystko zależy od Was. Tutaj na górze ja sobie złapię i też sobie tutaj zwiążę sznurkiem, żeby mi się to gdzieś tam nie rozjechało. I jak już to wszystko zwiążę, to wrócę do Was i pokażę Wam, jak wygląda już gotowy stelaż. Dobra, mamy stelaż. Tak to wygląda, związałam to na górze. Teraz to trzeba po prostu wszystko owijać tą nitkę dookoła tych gałązek, tak żeby to tworzyło spójną całość. <clears throat> Nawet jeżeli te gałązki będą gdzieś tam Wam odchodziły, no tak naprawdę możecie to sobie zostawić, no bo to też jest jakaś forma dekoracyjna, tak? Nie musi to być idealnie związane. Jeszcze raz mówię, że to już jest kwestia indywidualna. Możecie zostawić tak, jak teraz Wam pokazuję. Czemu nie? Też ma inny, ciekawy kształt. Może akurat komuś taki wygląd się będzie bardziej podobał niż coś takiego ułożonego. Widzicie, tutaj ta nitka się trochę mi plącze z tego względu, że obcięłam ją po prostu. <laughs> Dlatego też mówię, że jednak łatwiej jest, jak ona jest na tym kordonku cały czas. No ale myślę, że dacie sobie świetnie radę z zawiązaniem tego. Ok, ja to spróbuję zawiązać, żeby to jakoś wyglądało.
Dobra, wróciłam do Was już po zawiązaniu tego wszystkiego. Tak jak widzicie, ten, <clears throat> przepraszam, mój wianek ma bardziej wielkość, kształt owalu niż koła, ale w sumie święta wielkanocne, więc takie można powiedzieć jajeczko, jak najbardziej to pasuje, nie będzie to absolutnie przeszkadzało. A nawet mogłabym <laughs> rzec, że nawiązuje nam do tych świąt wielkanocnych, dlategoż ja taki kształt zostawiam po prostu. Jeszcze jedna rzecz, na pewno drut jest o tyle lepszy, słuchajcie, że Wam bardziej usztywnia. No ale dobra, zaczynamy przyozdabianie naszego wianka. Przyda Wam się sekator albo coś, co Wam obetnie te gałązki, dlatego że one są na drutach i żebyście nie poniszczyli sobie nożyczek. Ja akurat mam nożyczki takie już, które gdzieś tam no już trochę czasu mają, więc nie jest mi ich aż tak szkoda, zwłaszcza że ten drucik raz, że jest cienki, druga sprawa, że te nożyczki już swoje przeszły. Zaczynacie układać od dowolnego miejsca, najlepiej od górnych części, idąc w dół, czyli jakby w środek wianka. Te sztuczne kwiaty, ponieważ są na tych drucikach, możecie je troszeczkę naginać, dlatego też one w tym wypadku są o tyle jakby przyjemniejsze do pracy, że one się nam poddają. Żywy kwiat nam się tak nie podda. To jest też uroki plus kwiatów sztucznych. Idziemy od lewej strony końcowej i od prawej strony końcowej w stronę środka. Taka jest jakby zasada akurat robienia wianka, który nie jest ozdobiony naokoło. Jeżeli byście robili wianek, gdzie dookoła będą ozdoby, nie ma to znaczenia, od której strony zaczniecie. Zazwyczaj robimy po jakby tutaj przekątnych, a to też Wam pokażę może za jakiś czas bliżej innego <laughs> święta. Taki wianek też na pewno na stół zrobimy. Może wtedy kupię gotowy stelaż, to Wam pokażę, jak robić na już takim gotowym podkładzie. <clears throat> Mój wianek będzie miał taki kształt, czyli on będzie się znajdował bardziej po lewej stronie, tu po prawej stronie będzie wstążeczka ta zielona, którą Wam pokazywałam, ale to Wam jeszcze pokażę. Będzie on po lewej stronie, dlatego jakby tutaj tak zostaje. Tak to zaczynam układać. Dobra. Tutaj te tulipanki, słuchajcie, się ciężko obcinały, musiałam iść po sekator, dlatego taki przeskok filmu. Też Was z góry przepraszam, podkładam głos, bo po prostu najzwyczajniej w świecie nie nagrał mi się głos podczas nagrywania filmu, ale mam nadzieję, że nie będzie to w żaden sposób Wam przeszkadzało i staram się tłumaczyć na bieżąco, tak żebyście wszystko tutaj zrozumiały. Dobra, tak jak mówiłam, zaczynamy od tutaj górnej lewej części. Schodzimy jakby bardziej w środek i zaczniemy zaraz tak samo od tej prawej części, też zaczynając środek. Ja Wam już wszystkiego pokazywać nie będę, może zrobię za wizją też część tego wianka, bo to by się bardzo długo zeszło, a nie chcę Was tutaj zanudzać. Wy zrobicie też akurat w tym czasie swoją część. I złapiemy się w momencie, kiedy Wam pokażę, jak zawinąć tą wstążkę zieloną, o której mówiłam. No i jak to ewentualnie po prostu wykończyć, tak? No a Wy musicie działać <laughs> i tutaj pokazać się z inwencją Waszą twórczą. Chciałabym w ogóle z chęcią zobaczyć Wasze wianki na sam koniec pracy. Dobra, tak wygląda mój wianek skończony, już przyozdobiony prawie do końca, bo jeszcze, tak jak mówiłam, zostaje nam zielona wstążeczka. Tą zieloną wstążkę będziemy owijać na tej pozostałej części, na tych miejscach, gdzie tu widzicie ten zielony sznurek, którym łączyłam, obwiązywałam na samym początku wianek. Tak, żeby go troszeczkę też zamaskować, żeby on się tak nie rzucał w oczy. No lepiej, żeby była widoczna ładna zielona tasiemka, niż taki brzydki sznurek. Zawiązujemy tutaj supełek i będziemy iść w stronę góry. Słupek zawiązujemy w takim miejscu, żeby nie był on za bardzo widoczny. Tutaj gdzieś go chowamy za kwiatek. I zaczynamy obwiązywanie naszego wianka. Ja tutaj jeszcze pochowam te odstające gałązki, bo stwierdziłam, że jednak tutaj mi się one nie do końca podobają. No, w każdej chwili możecie to tak naprawdę schować, tak więc tu jest to tyle dobrze. Ja jeszcze dodatkowo troszeczkę ściskam ten wianek tą wstążką, żeby on był taki bardziej zbity, stabilniejszy, żeby tam nic nie powyłaziło, nie rozeszło się. No jednak to będzie na dworze, więc no wiatr robi swoje. Zwłaszcza tutaj, gdzie ja mieszkam, są bardzo duże wiatry, więc no też nie chcę, żeby wianek mi powiesiał dzień i się po prostu rozleciał. A przy okazji będzie to też forma po prostu estetyczna takiego wianka. Możecie to zrobić dowolną wstążką, grubą, cienką, jaki chcecie kolor. Wszystko zależy od Was. Możecie cały wianek przyozdobić dookoła kwiatami, też tak może być. No, popatrzcie sobie też w internecie, tak naprawdę internet jest kopalnią inspiracji, pomysłów. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma gdzieś tam w głowie ułożonej jakiejś takiej wizji tego, co chciałby mieć, to jak najbardziej można podpierać się tym, co już inni zrobili, tak? Na pewno to nam pomoże, zwłaszcza w tej pierwszej fazie, gdzie zaczynamy jakby naszą przygodę z tego typu rzeczami, wiankami i innymi ozdobami, które na pewno gdzieś tam w międzyczasie będziemy robić, też Wam będę pokazywać.
na swoim kanale, dlatego że w wolnej chwili prócz ogrodu można się też zająć takimi rzeczami. To zwłaszcza do kobiet, chociaż faceci też czasami lubią, są faceci floryści. <laughs> Dobra, chowamy naszą końcówkę wstążki też za kwiatki, żeby nie była ona widoczna. Dokładnie tak samo jak zaczynaliśmy tą wstążkę tam w tamtym miejscu, <clears throat> dokładnie tak samo ją tutaj kończymy. Zawiązujemy, żeby nam się nie rozwiązała, gdzieś tam nie odeszła. Tutaj w taki, powiedzmy sobie, supełek. I ja ją troszeczkę tutaj wezmę niżej, żeby ona mi się napięła. O, dokładnie tak mocno, mocno ściskamy. Tak, żeby to wszystko było stabilne. Ja osobiście akurat nie używałam w tym wypadku kleju, bo no tak mi akurat wyszło, że dobrze te kwiatki mi się trzymały. Natomiast dla wszystkich osób, które zaczynają, polecam przylepiać te ozdoby na ten ciepły klej, dlatego że wtedy mamy pewność, że nic nam się nie zepsuje, nie rozleci. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj troszeczkę może słabo widać, ale liczę na to, że dacie radę. Dobra, i mamy tutaj jajeczka, o których Wam mówiłam na początku. Moja wizja miała być taka, że te jajeczka chciałam powiesić jakby od góry, tak dość nierównomiernie, niżej, wyżej. Natomiast tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak to już powieszę i czy to będzie wyglądało ładnie, czy nieładnie. Dlatego, że tak jak widzicie, w sytuacji, gdzie ten wianek leży, no to tak nie do końca to widać. Tak więc tu jeszcze nie wiem, czy będą. Jeszcze kwestia przemyślenia. Zobaczymy. No pomyślę jeszcze. <laughs> Tak naprawdę. I został nam ten żółty trawa, żółta taka sianko. Ja go troszeczkę użyję. Jak widzicie, on się tak ciągnie. Też nie ciągnijcie za mocno, to jest chyba jakby z papieru, więc żeby Wam się to po prostu nie porwało, tak? Jest to dość delikatne, więc tak no z tym delikatnie. I ja to sianko po prostu jakby mocuję, wkładam między te zielone części. To bardziej ma tworzyć taką formę ozdobnej delikatności. Tak wygląda już gotowy wianek, który powiesiłam na drzwiach. Mocowanie jest tymczasowe, chciałam po prostu Wam pokazać efekt końcowy. Poproszę męża, żeby coś wykombinował i pokażę Wam jeszcze z bliska dokładnie, jak to wygląda. To jest ta nasza wstążeczka. Wyszło zielony kawałek.
Wygląda to w ten sposób, z daleka tak to wygląda. Tutaj trzeba jeszcze poprawić. Widzicie, jak już, że tak powiem, ułożycie to ostatecznie, to dopiero widać te niuanse i niedociągnięcia, ale to wszystko pamiętajcie, że jeszcze można poprawić w każdym momencie. Dobrze. Mam nadzieję, że mój wianek Wam się podoba. Z chęcią zobaczę Wasze prace. Widzicie, troszeczkę krzywo. O. Z chęcią zobaczę Wasze prace, jak Wam to wyszło. No i przede wszystkim życzę wszystkim wesołych, udanych świąt wielkanocnych. Pozdrowienia.